Siema, to StasNinja YT, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy w Minecraft Survival 2, odcinek 9. I mam do was dwie rzeczy do przekazania. Pierwszą rzeczą to są komentarze, bo w poprzednim odcinku z Minecrafta pytałem wam się, czy byście nie napisali, jak się mają nazywać kotki. I dwie osoby napisały, jak się mają nazywać. I jedna osoba napisała, że ma się nazywać Kozak, a druga osoba, że się ma nazywać Notek. Dlatego ich dzisiaj nie będziemy nazywać, tego nowego, tylko wy sami zagłosujecie w komentarzach. Jak będzie więcej napisane Notek, to będzie Notek, a jak będzie więcej Kozak, to będzie Kozak. Będzie się nazywać, więc zostaw łapkę w górę i subskrypcję, bo do marca lecimy po 50 subików. Okej, to... A druga rzecz to jest niespodzianka. Okej, pokażę wam już. Mój kolega chciał zagrać na moim serwerze. Nie, to nie jest serwer, to jest moja gra. Bo jak gram na konsoli, mam dwa pady, więc mogę grać sobie z kolegą na tym świecie. I to jest jego domek, mogę pokazać. On jeszcze tam nie ma zbyt dużo. On nie ma nic w skrzynce, bo wszystko sobie zabrał. Tutaj ma piecyk. Craft, a tutaj schował. No, ja mu dałem trochę tych itemów, by sobie zrobił. Ale... No i zrobiłem jeszcze sobie pomost. Taki pomost jak... No pomost, po prostu normalny pomost zrobiłem. Gdzie mogę przejść trochę szybciej, jakbym szedł tam na tą część wioski. I... Okej, nic już. Dzisiaj sobie trochę porozmnożymy kurki. Dzisiaj mam wędkę. Okej, powiem wam tylko tak, że jak jeszcze nie nagrywałem filmiku, spotkałem taką małą armię nie mścicieli, grabieżców. To jeden był zenchantowaną kuszą, było ich z 5, nie licząc sztandarem. Na szczęście nie miałem najazdu. Szczęście, że nie miałem najazdu. Zabiłem go przy wiosce, ale szczęście, że nie miałem... Siodło! Kurczę, to sobie dzisiaj oswoimy. Oswoimy sobie dzisiaj konie.
Pójdę jakiegoś konia oswoić. O, tu jest jakiś koń. O nie, jedzonko. Mam jakieś jedzenie. No nie, no ja mam... O, mam surowe kurczaki. Ja tylko jedno dają, jaki bezsens trochę. Okej, tyle mi wystarczy chociaż. Będę mógł sobie biegać. Okej. To może oswoimy tego konika. O, możemy już mu dać siodło. Gdzie jest siodło? Damy mu siodło, jest mój. By tarczę ściągnąć, bo mi nie jest potrzebna. No i ze mną galopuje. Oswoiliśmy konia. Bardzo fajnie. Więc musimy dla niego zrobić zagrodę jakąś. Tutaj będzie konik, a ja sobie ściąłem trochę drzew. Mam trochę, będą byle jakie te płotki. Albo nie. Z tego stworzymy sobie tutaj. Nie, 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 nie chcę tego. Sobie stworzymy dużo patyków. Okej, tyle wystarczy chyba. I mamy tyle samo. Będę musiał zrobić... Okej, to sobie zróbmy tak. Robimy tak, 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 tak. I gdzie my mamy? Czekajcie, czekajcie. Okej, tutaj mamy. I to tutaj. Teraz idziemy zrobić sobie... Tutaj będzie konik. Okej, to już tak zrobię. No, czemu mi się tak baguje tu? Ale to dziwnie wygląda. Pójdę szybko do domku jeszcze. Tutaj mam taki skrócik mały. I jeszcze sobie stworzymy te. Że mi nie są aż tyle potrzebne, ale niszczymy sobie to i sobie zabarykadujemy. I okej, nieważne. Okej. Gdzie ty? Okej, chodź, chodź, chodź. Tutaj jest twoja zagroda. I kurde się nie mieści. Kurczę. Nie, nie chciałem cię walnąć. Sorry. Nie, jak jestem potworem.
Jestem złym na koni. Okej, teraz chodź koniku. Przepraszam cię, koniu, że cię walnąłem. To było przypadkowo. Okej. Masz tutaj trawę. Będziesz... Nie mam kości. I to jest taki dowód, że walczyłem z tym malutkim rajdem, ale nawet nie było najazdu. Tylko była po prostu armia, co tutaj stanęła se i se była. I nic nie robiła. Tylko patrzyli, gdzie ja jestem. Nie wiem, czy w ogóle jest jakiś jeszcze villager. Ale zobaczymy. Na pewno tam, gdzie mój... Okej, tutaj jest podpisany dom widza. I tam jeszcze na pomoście jest znak, czyli tabliczka. Pomost Stasia i widza, bo my to razem budowaliśmy, a się spotkaliśmy. I ja z moim kolegą, ten stylistym widzem, i graliśmy z nim i sobie zrobiliśmy to. O, jest villager. Cześć, villager. Mamy chyba jeszcze tego, wędrownego. Chyba że znów sobie gdzieś poszedł. Możliwe nawet. Chyba już wolę w sobie przepis. Okej, ile? Okej. Kurczę! Nie! No nie no, czy... No wiem, że kurczak czasem daje głód, ale to rzadko daje. Rzadko to daje głód. I też to czasem zdarzyło z surowym kurczakiem. By tak wolno chodzić. Aby mi zbyt dużo tego nie zabrało. Okej, prawie... To jest lepsze niż zgniłe mięso. Mniejszy głód daje czasem. Bo zgniłe mięso praktycznie zawsze. Chyba że jest tak czasem, że mięso zgniłe jest, to jest bardzo rzadkie, że mięso zgniłe nie daje głodu. Więc chyba kończymy na tym dzisiaj odcinek. Myślę, że Wam się spodobał. Jak tak, to zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję, bo do końca, bo do marca lecimy po 50 subów. Nara.